Mi hao, 我教你一下,我很高兴你在这里看看。Cześć, nazywam się Kondras Damczyk i bardzo się cieszę, że postanowiłeś wziąć udział w moim kursie języka chińskiego. Łomękaj Zaczynajmy! Zaczekaj jeszcze, nigdzie nie uciekaj! Oczywiście, że jeśli dopiero uczysz się języka chińskiego, albo masz nim teraz kontakt po raz pierwszy, to słowa, których użyłem na początku, aby się z Tobą przywitać mogły zabrzmieć dla Ciebie niezrozumiałe, a znaki, które pojawiały się tutaj, wyglądały na przerażające. I nie denerwuj się, bo to jest normalne. Zawsze tak jest, kiedy uczymy się nowej umiejętności, poznajemy nowy język, wszystko jest dla nas niezrozumiałe i wręcz dziwne. Ale gwarantuję Ci, że z moją pomocą, po zakończeniu tego kursu, będziesz w stanie rozumieć sens prostych słów, udzielać prostych odpowiedzi, tworzyć proste pytania w języku chińskim. Wszystko to pod warunkiem, że podejdziesz do tego w sposób rzetelny i będziesz rozwiązywać wszystkie ćwiczenia, które zamieszczam do, do lekcji. Zanim jednak przejdziemy do poznawania pierwszych znaków i tworzenia pierwszych zdań, musimy skupić się na tym, co charakteryzuje język chiński najbardziej, a więc na tonach. Tony przez wielu są znienawidzone i przez wielu. Owiane legendą, że to jest bardzo trudna rzecz, tego nie da się nauczyć, pokażę Ci w prosty sposób, jak zaprzyjaźnić się z tym i podejść na spokojnie do tego tematu i zaznajomić się z tonami w języku chińskim. Zacznijmy od samych podstaw, bo nikt z nas w momencie, kiedy się urodził, nie tworzy od razu wspaniałych, złożonych zdań. Wszyscy zaczynaliśmy od wypowiadania prostych sylab. Na tym właśnie się skupimy. Bo w języku polskim podstawową funkcję znaczeniową, podstawowym elementem zdania są słowa. Słowa to na przykład dom, budować, pies. Są to słowa, które niosą za sobą konkretne znaczenie i za ich pomocą tworzymy zdania. W języku chińskim funkcję taką pełnią sylaby. Czym jest sylaba? Nie muszę ci tłumaczyć, każdy z nas poznawał sylaby już chyba w przedszkolu. Każda sylaba w języku chińskim składa się z dwóch elementów: z nagłosu i z wygłosu. Nagłos to nic innego, w jaki sposób zaczynamy daną sylabę, wygłos, w jaki ją kończymy. Mamy tutaj jako przykłady trzy sylaby: slaba ma, która składa się z nagłosu my wygłosu a. Slaba ni, składa się ona z nagłosu n wygłosu i. Slaba lao, składająca się z nagłosu l wygłosu ao powstają słaby w języku chińskim. Dane nagłosy i wygłosy możemy ze sobą mieszać. Na przykład weźmy nagłos N, wygłos AO powstaje na słaba NAO. Nagłos L, wygłos A powstaje sylaba LA. My i sylaba MI. Nie wszystkie nagłosy i wygłosy będą ze sobą kompatybilne, nie będziemy zawsze mogli ich łączyć, to kiedy możemy dany wygłos połączyć z danym wygłosem, nie jest na tym etapie ważne, ponieważ zobaczysz sam w przyszłości, poznając coraz to więcej słów, coraz to więcej syla, które nagłosy i wygłosy się ze sobą łączą. Nie musisz tego zapamiętywać. Jeżeli chcesz, to do tej lekcji dołączam również tabelkę nagłosów i wygłosów, możesz się z nimi zapoznać, ale tak jak już wspomniałem, nie jest konieczne zapamiętywanie ich, wszystko przyjdzie, wszystko przyjdzie z czasem. Jak dobrze wiesz, język chiński w piśmie składa się wyłącznie ze znaków. Skąd zatem mamy wiedzieć, jak odczytać dany znak, kiedy widzimy go po raz pierwszy? Spotykamy się z nim po raz pierwszy, nie wiemy z jakiej slaby składa się, składa się z dany znak. Z pomocą przychodzą nam tutaj właśnie transkrypcje. Transkrypcje to systemy znaków alfabetu łacińskiego, za pomocą których możemy dowiedzieć się, w jaki sposób odczytać, odczytać dany znak. Najpopularniejszą transkrypcją języka chińskiego jest transkrypcja pinyin. Pinin składa się z trzech elementów. Każda slaba w transkrypcji pinin składa się z trzech elementów: z nagosu, wygłosu i z tonu zapisywanego w postaci znaku diakrytycznego nad daną slabą. Nagosy i wygłosy przerobiliśmy już wcześniej, teraz skupimy się na tonach. Jak wspomniałem na początku, język chiński jest językiem tonalnym. A więc to, co go charakteryzuje, to to, że daną slabę możemy wypowiadać na różnych tonach, zmieniając jednocześnie znaczenie danego słowa. W języku chińskim oficjalnie występują cztery różne tony. Aczkolwiek każdą slabę możemy wypowiedzieć na pięć różnych sposobów. Zastanawiasz się pewnie, dlaczego powiedziałem, że skoro istnieją tylko 4 tony, możemy wypowiedzieć je na 5 różnych sposobów. Ponieważ istnieje także ton piąty, który nie jest zapisywany za pomocą właśnie znaku diakrytycznego nad slabą i jest to tak zwany ton pusty. A więc wypowiadamy slabę bez użycia żadnego tonu. Wspominam o tym, bo niekiedy klasyfikuje się go jako ton piąty, niekiedy pozostaje to po prostu ton pusty i nie zalicza się go do tonów. Za chwilkę dokładnie wyjaśnię Ci, na czym polega zjawisko tonów i w jaki sposób je odczytujemy. Do zaprezentowania tego, w jaki sposób funkcjonują tony w języku chińskim, użyję jednego z najbardziej popularnych i najłatwiejszych przykładów z użyciem slaby ma. Do każdego z osobnych tonów będę używał innego koloru, tak aby ułatwić Ci rozpoznawanie, rozpoznawanie tonów. Przejdźmy więc do tonu pierwszego. Ton pierwszy jest to ton równy. Musimy zachować w nim równy, jednostajny, wysoki dźwięk. Na przykład ze slaby ma. Ma, ma, ma. Spróbuj ze mną. Ma, ma, ma. Slaba ma na, na pierwszym tonie, a więc ma w języku chińskim znaczy mama. Ton drugi jest to ton wznoszący. Wznoszący z tego względu, że musimy w podnieść w swój głos, wypowiadając dany ton, od dołu do góry. Tak jakbyśmy zadawali pytanie albo się dziwili. Brzmi to następująco: ma, ma, Widzisz, podnoszę swój głos i idę do góry. Ma. Spróbuj ze mną. Ma. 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 Sylaba ma na drugim tonie, a więc ma w języku chińskim oznacza tyle co len konopie. Trzecim tonem jest ton opadająco-wznoszący. Zapisywany za pomocą właśnie takiego symbolu, ponieważ. Najpierw obniżamy nasz głos, aby potem go podnieść. Zobacz. Ma. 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 Spróbuj ze mną. Ma. Ma. Słaba ma na trzecim tonie. Ma. Oznacza w języku chińskim konia. To jest koń. Teraz pora na ton czwarty. Jest to ton opadający. Opadający z tego względu, że z wysokości zjeżdżamy naszym głosem. Jest to krótki, yy, krótki, krótki dźwięk. Ma, krótki, stanowczy dźwięk. Ma, ma, tak jakbyśmy wydawali rozkaz. Ma, ma, spróbuj. Ma, ma, krótko i stanowczo. Ma, w języku chińskim, ma. Oznacza właśnie tyle, co kląć, krzyczeć. I przećwiczmy jeszcze ten wspomniany wcześniej ton piąty. Jest to krótki i ucięty, ton, yy, ucięty dźwięk bez żadnego tonu. Zobacz na przykładzie słaby ma. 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 Ucinamy ten dźwięk. Ma. Ma. Krótki i ucięty. Ma. I w języku chińskim słaba ma na piątym tonie jest to partykuła służąca do Zadawania pytań, którą umieszczamy na końcu zdania. Tą częścią zajmiemy się w przyszłości. Na razie skupimy się na właściwym wypowiadaniu danych tonów. Przećwiczmy wszystkie raz jeszcze. Od tonu pierwszego. Ma. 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 Ton drugi. Ma. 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 Ton trzeci. Ma. Ma. Ma, ton czwarty. Ma, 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 i ton piąty. Ma, ma, ma. Widzisz, nie jest to wcale takie trudne, na jakie wygląda. Dla wielu, właśnie początkujących, jest to sprawa kłopotliwa i wielu ma z nią problem. Ale właściwe osłuchanie się z tonami i jak najszybsze mówienie ich, wypowiadanie ich samemu. Prowadzi w przyszłości do tego, że nie jest to sprawa, nie jest to wcale takie trudne i z łatwością można nauczyć się wypowiadać właściwe tony. Będziemy za chwilę kontynuować to na innych, na innych przykładach. Poznaliśmy już teraz tony, a więc wiesz, w jaki sposób je wypowiadać. Aby się tego dokładnie nauczyć i doszlifować y, swoje umiejętności, przećwiczymy to na innych y, sylabach. Niech to będzie słaba B, Ton pierwszy. B bi, bi. Ton drugi, wznoszący. Bi, bi, bi. Ton trzeci, opadająco-wznoszący. Bi, bi, bi. I to czwarty, opadający b b b piąty bi b b y, innym przykładem niech będzie słaba la ton pierwszy la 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 ton drugi wznoszący la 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 Ton trzeci, la, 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 czwarty, la, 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 i ten piąty pusty, la, la, la. W ćwiczeniach do tej lekcji będziesz miał, jedno, jedno z zadań będzie polegało na tym, abyś we właściwy sposób odczytywał tony, które zaznaczę, i abyś się nagrał, a następnie wysłał mi to nagranie. Jest to ważne z tego względu, abym mógł zobaczyć, czy właściwie wypowiadasz tony. Jak widzisz, nie mamy innej możliwości, aby mógł skorygować, skorygować Twoje tony, więc zostaje nam tylko taki sposób. Dlatego proszę Cię, wykonaj ćwiczenia zamieszczone do tej lekcji, nagraj się, a następnie wyślij mi nagranie, abym mógł zobaczyć, czy wypowiadasz je we właściwy sposób, byś nie nauczył się wypowiadać ich źle. Bo potem bardzo trudno jest wyplegić dany, dany błąd, więc będziesz wypowiadał to na niewłaściwym tonie. A za chwilę zobaczysz, że niewłaściwe użycie tonu może spowodować to, że cała nasza wypowiedź nabierze innego charakteru. Zaproponuję Ci teraz jedno ćwiczenie. Ja będę wypowiadał daną sylabę na konkretnym tonie. Ty spróbuj zgadnąć, jaki to jest ton. Zacznijmy. Pierwszym przykładem będzie sława ba. Który to ton? Ba. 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 Dobrze. Ton trzeci. Teraz ta sama sława na innym tonie. Ba. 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 Który to ton? Ba. Ton czwarty. Inna sława? Y Ni. Ni, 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 który to ton? Ni, ton pierwszy. Ni, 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 tak? Znowu ton trzeci. Ni, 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 ton czwarty. Teraz slaba lao. Lau, lao, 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 który to tą? Lao, ton drugi. Lao, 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 ton trzeci. Teraz y, spróbujmy na przykładzie słaby maj. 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 Który to tą? Maj. Ton trzeci. Slaba maj. Czyli słaba mai na tonie trzecim oznacza w języku chińskim kupować. Spróbuj teraz mai, mai, mai. Który to ton? Mai. Ton czwarty. Mai. A słaba Maj, czyli słaba mai na czwartym tonie w języku chińskim to sprzedawać. Widzisz znaczącą różnicę w tym jak bardzo różni się znaczenie danego słowa z poszczególnym tonem? Zobacz, mai to kupować, mai sprzedawać, mai, mar. mai, mai, mai. Widzisz, jak ważna kwestia tonów, jak, jak bardzo ważna jest kwestia tonów w języku chińskim, bo od tego może zależeć w przyszłości, jeżeli będziesz z kimś rozmawiał, czy chcesz danej osobie coś sprzedać, czy chcesz od niej coś kupić, czy chcesz mai, czy chcesz mai. Widzisz? Kwestia tonów jest bardzo ważna, dlatego będziemy ją ćwiczyć na kolejnych lekcjach na przykładzie innych sylab. Na razie chciałbym Ci tylko właśnie przedstawić to, jakie rozróżniamy tony i abyś to zapamiętał. Jeżeli wciąż masz z tym problem, proszę cię powróć do, wcześniej, do wcześniejszych przykładów i być może nawet na przykładzie sylaby ma ma, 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 spróbuj porównać sobie. Tony, osłuchaj się z nimi i spróbuj je wypowiadać samemu. Na koniec, aby troszeczkę odejść od tematu fonetyki i wymawiania sylab, chciałbym zaprezentować Ci dwa podstawowe zwroty w języku chińskim, abyś umiał po tej lekcji powiedzieć już cokolwiek po chińsku. Pierwszym takim zwrotem będzie cześć. Słowo, które użyłem na początku tego, tej lekcji, kiedy się z Tobą przywitałem, a więc Ni hao. Mi hao to będzie cześć. Mi ni hao. Ni hao. Jak widzisz, mamy tutaj dwie sylaby na trzecim tonie. Mi jest na trzecim tonie i hao jest również na trzecim tonie. Ale spójrz, jak to wypowiadam. Mi hao. Mi ni hao. Nie mówię mi ni hao, tylko mi hao. Używam tonu drugiego i trzeciego. Dlaczego? Ponieważ taka jest zasada w języku chińskim. Jeżeli mamy dwie sylaby na trzecim tonie obok siebie, wtedy ta pierwsza przyjmuje postać drugiego tonu. Zobacz. Nie będzie tutaj ni na trzecim tonie, tylko będzie ni, ni, hao. Po prostu taka jest zasada i teraz ci ją przedstawiam. Musimy po prostu się z nią zapoznać i ją zaakceptować. A więc będzie ni, hao, ni w języku chińskim oznacza ty. Jest to zajmek osobowy ty. Hao oznacza dobrze, a więc tłumacząc mechanicznie ni hao oznacza ty dobrze, ale tłumaczymy to jako cześć. Ni hao, ni hao. Bardzo proste. Teraz przejdziemy do tego, jak jest po chińsku do widzenia. Do widzenia to zàijiàn. Zàijiàn. Skup się na tym, jakich tonów używam, aby to powiedzieć. Zaj, dzień. Zaj, dzień. Tak, dwa razy czwarty ton. Zaj, dzień. Jak widzisz, mamy tu zapisane to w postaci sylab w pininie, które czytamy zupełnie inaczej niż to w jaki sposób one są zapisywane. Zaj. Nie czytamy zaj, tylko czytamy zaj. Te wyjątki będę Ci pokazywał na przyszłych lekcjach. Na razie tylko pokażę Ci na przykładzie tych dwóch sylab, abyś mógł je właściwie wypowiadać. A więc czytamy dzaj. Z jest jako dz, Dzaj. Dzaj. I nie czytamy tutaj jan. Jan. Nie czytamy tego w ten sposób. Czytamy to jako dzien. dyzy i dzień. Dzaj, dzień. Dzaj, dzień to do widzenia. Dzaj oznacza raz jeszcze, raz jeszcze coś zrobić. Po raz kolejny, a dzień to widzieć. A więc mechanicznie raz jeszcze widzieć. Ale tłumaczymy to jako do widzenia. Do powtórnego zobaczenia. Aby się raz jeszcze zobaczyć. Zajdzień. Zajdzień. Powtórzmy. Mamy ni hao. Ni hao. Pamiętamy o zasadzie dwa razy trzeci ton. Czyli wtedy zmieniamy pierwszy trzeci ton na ton drugi. Ni. Ni. Ni hao. I drugie. Zajdzień. Zajdzień. Caj dzień! Do widzenia! Spróbuj przećwiczyć to raz jeszcze. Ni hao, ni hao i caj dzień! Caj dzień! Na zakończenie chciałbym tylko Ci zaznaczyć to, na czym powinieneś się skupić. Jeżeli wciąż masz problem z tonami, a nawet jeśli czujesz, że go nie masz, to zachęcam Cię do tego, abyś odtworzył to nagranie raz jeszcze. Skupił się na właściwym wypowiadaniu tonów. Przećwiczył je, najpierw się może wsłuchał w to, w jaki sposób ja je wypowiadam, a potem samemu spróbował je wypowiadać. Przećwicz także inne części, które są dla Ciebie problematyczne. Będę wszystko starał się w poszczególnych lekcjach po kolei spokojnie wyjaśnić, dlatego nie przejmuj się, jeżeli dalej coś jest dla Ciebie niejasne. Skup się także na ćwiczeniach, które zamieszczam do tej lekcji. Pamiętaj o tym ćwiczeniu, w którym musisz się nagrać to, Nagrać to, w jaki sposób wypowiadasz tony, a następnie wysłać na mój adres e-mail. Ja w odpowiedzi wskażę ci to, gdzie być może popełniasz błędy, aby jak najszybciej je zlikwidować i, one, i aby one nie pojawiały się w przyszłości. Na tych lekcjach będziemy skupiali się głównie na kwestiach wymowy, zagadnieniach gramatycznych i na tym, abyś mógł swobodnie komunikować się w języku chińskim. Nie będziemy mieli czasu na to, aby analizować każdy znak po kolei i pokazywać ci to, w jaki sposób je zapisywać, te znaki, ponieważ zajęłoby to nam zbyt dużo czasu. Dlatego przygotowałem dla ciebie osobny kurs, kurs odnośnie pisma chińskiego, w którym pokazuję ci to właśnie, w jaki sposób nauczyć się y, pisania y, znaków w języku chińskim, jak zachować odpowiednią kolejność stawiania kresek. Jak dzielimy dane znaki, z czego one się składają, w jaki sposób mówią nam one o tym, co, co oznaczają, ponieważ są w nich zakodowane pewne klucze, które także przedstawię Ci na tym kursie, na tym właśnie drugim kursie. I postanowiłem podzielić to na dwie części, ponieważ zawrzeć wszystko w jednym byłoby to nie tyle co niemożliwe, ale byłoby to uciążliwe, i zarówno dla mnie, jak i dla Ciebie. Dlatego podzieliłem je na dwa, na, dwie osobne, na dwa osobne kursy, z tego względu, abyś mógł równocześnie przyswajać wiedzę z zakresu gramatyki, wymowy i słownictwa, a także osobno to, w jaki sposób zapisywać znaki. Jeżeli chciałbyś właśnie posiadać pełną wiedzę na temat języka chińskiego, a więc nie ograniczać się tylko do wzajemnej komunikacji, ale także do Języka pisanego. W takim wypadku polecam Ci zapoznanie się właśnie z tym drugim kursem w celu posiadania pełnej, pełnej wiedzy. Na dzisiaj to wydaje mi się, że to już wszystko. Materiału jest dość dużo, chcę, abyś go na spokojnie przyswoił. I tak jak powiedziałem, jeżeli dana rzecz sprawia Ci problem, wróć do niej, przeanalizuj ją. Raz jeszcze masz ten komfort, że możesz właśnie wrócić do poszczególnych, poszczególnych sekcji w których opowiadam o poszczególnych nagłosach, wygłosach i o tonach. Przećwicz tony raz jeszcze. Zapewniam Cię, że poświęcenie tego czasu teraz zaowocuje w przyszłości, bo będzie Ci znacznie łatwiej uczyć się kolejnych, kolejnych słów, sylab, posiadając już właśnie tą wiedzę odnośnie wymawiania właściwych tonów. Tak więc na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia następnym razem. dzień!